Wielu ludzi wierzy, że po śmierci wszystkich czeka nas sąd Boży. Zazwyczaj to prawda, ale nie zawsze. Za życia byłem potworem. Pedofil, morderca, kanibal, ptasznik. Zabijałem, gwałciłem i pożerałem swoje ofiary. Wciąż pamiętam ich smak. Jak się zapewne domyślasz, trafiłem do piekła. Pewnie masz nadzieję, że cierpię tutaj niewypowiedziane męki. Hehehe. Przykro mi, że muszę cię zawieść. Bawię się doskonale. W zasadzie w porównaniu z moim ziemskim życiem niewiele się zmieniło. Ba, jest nawet lepiej. Jak to się stało, pytasz? Heh. Powiedzmy, że ten, kto tu rządzi, nie jest zainteresowany taką zepsutą duszą jak moja. Interesują go bardziej wykwintne dania, bardziej delikatne dusze. Ja zaś, tak jak wielu mi podobnych, zaoferowałem swoje <laughs> usługi w zamian za odrobinę wolności. Zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje z duszami dzieci nienarodzonych albo tych, które zmarły, zanim je ochrzczono? Nie? A szkoda. Widzisz, ich dusze są niemal idealnie czyste. Niemal. Grzech pierworodny nie pozwala im dostać się bezpośrednio do nieba. Gdzie więc idą? Prosto w moje ręce. Miliony dzieci pojawia się w zewnętrznym kręgu piekła, w limbo, nazywanej też czasem otchłanią. Od czyśćca dzieli je dosłownie kilkanaście metrów. Tak blisko i tak daleko. Hehehe. Dla dziecka raczej to drugie. Może oglądałeś kiedyś program dokumentalny o żółwiach morskich? Małe żółwie wykluwają się z jajeczek złożonych na plaży. Od momentu opuszczenia jaj muszą jak najszybciej dostać się do morza. W drodze do wody olbrzymia liczba tych małych gadów pada łupem drapieżników. Zostają zjedzone przez ptaki morskie albo niewielkie ssaki. To samo dzieje się w limbo. Dusze dzieci instynktownie kierują się w stronę światła. Jak się możesz domyślać, na trasie ich wędrówki czekam ja. Ja oraz kilkanaście tysięcy innych potępionych.
Nasze zadanie jest proste. Wyłapujemy je i wrzucamy w głąb piekła, skąd nie ma już ucieczki. W nagrodę nie jesteśmy karani torturami, a od czasu do czasu możemy robić to, co lubimy najbardziej. To, co robiliśmy na ziemi. <laughs>